Jeżeli chciałbyś ze mną współpracować w gronie ambitnych, świadomych ludzi, zapraszam Cię na pokład rekrutacja.darmowyremont.pl. A jeżeli chciałbyś furę ściągnąć, bo ja kupiłem 911 w Polsce, okazało się, że gdybym to zrobił ze Stanów Zjednoczonych, mógłbym ją mieć o 40% nawet taniej. Także już wszystkie następne auta będę zamawiał na amer-pol.pl. Tak samo jeżeli już masz jakieś autko i lubisz o nie zadbać, wyślij je na All Time Detailing do Michała Barańskiego. Polecam z całego serca, gościu jest po prostu 10 na 10, full profesjonalista, jeżeli chodzi o car detailing. No i kochani, jeżeli chcecie się uczyć ode mnie, zapraszam na pro.dawidpiatkowski.com. Macie tam całą bazę wiedzy, szkoleń, wszystkiego, czego nauczyłem się przez całe życie. Nie przeszkadzam, miłego oglądania. Wiemy, jak to bywa, czasami się po prostu nie da przespać całej nocy z różnych powodów. Może być to dziecko, które nas rozbudziło, mogą być to problemy ego, które gdzieś tam wierciło i nie zasnęliście. Powodów może być 100 tysięcy, dla których nie przespaliście dobrze nocy. I wtedy, jak rano wstajemy i czujemy, że energetycznie nie jesteśmy doładowani, od razu musimy wiedzieć o tym, że w jakiś sposób w ciągu tego dnia musimy tą energię zrównoważyć. I tutaj wchodzi w grę jeden z najszybszych i najskuteczniejszych dopompowywaczy <laughs> energii, mianowicie Power Nap, czyli takie krótkie drzemki. I te drzemki najlepiej jest stosować 20 minut, to jest taka złota liczba, czyli kładziemy się, po prostu staramy się rozluźnić i po prostu zasnąć. I te 20 minut robi cuda. Na kilka dobrych godzin jesteście w stanie dobrze funkcjonować. Jest też druga, która trwa godzinę 15-30, ale to już jest taka bomba energii, że jak zrobicie to po godzinie 14, to już jest wielce prawdopodobne, że nie zaśniecie w nocy. Także nawet jak się wam wydaje, że jesteście wykończeni, bo spaliście, nie wiem, 5 godzin w nocy, rozważyłbym mocno 20-minutowy power nap, a nie ten półtora godzinny, bo te 20 minut to jest tak samo obfitość energii. Także głównie was motywuję do stosowania 20 minut, chyba że się wydarzyło coś strasznego i musicie sobie walnąć drzemkę półtora godzinną. Wtedy trzeba to uzupełnić, ale broń Boże, nie róbcie tego po godzinie 14. Power nap można zrobić powiedzmy do 16, do 17, ale jak zrobicie drzemkę taką półtora godzinną, no to na pewno nie prześpicie znowu kolejnej nocy i znowu ten cały cykl się będzie rozwalał. Także power nap genialne dla sportowców, genialne dla normalnych ludzi. Nieważne, skończyliście pracę, wchodzicie do samochodu, puszczacie sobie muzykę relaksacyjną, opieracie się i staracie się w te 20 minut zasnąć. Budzik was budzi i dziękuję bardzo, wasza energia będzie na nieporównywalnym poziomie jak przed tym power napem. Jeżeli chcecie się uczyć ode mnie, zapraszam na pro.dawidpiatkowski.com. Macie tam całą bazę wiedzy, szkoleń, wszystkiego, czego nauczyłem się przez całe życie. Jeżeli chciałbyś ze mną współpracować w gronie ambitnych, świadomych ludzi, zapraszam Cię na pokład rekrutacja.darmowyremont.pl.